W środę czternastego listopada o godzinie dziesiątej w Szkole Podstawowej numer dwanaście i w Gimnazjum numer siedem na osiedlu Zwycięstwa miało miejsce wielkie wydarzenie, a mianowicie tuż za budynkiem szkoły odbyło się uroczyste otwarcie nowego boiska wielofunkcyjnego.
Niemożliwa.
Dzisiaj wielka uroczystość zarówno dla Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, jak myślę, że przede wszystkim dla mieszkańców osiedla Zwycięstwa i Winograd, ponieważ dobiegł końca pierwszy etap budowy wielofunkcyjnego obiektu sportowo-rekreacyjnego na osiedlu Zwycięstwa przy Zespole Szkół numer siedem. Jest to pierwszy etap inwestycji. Cała inwestycja opiewała na dość znaczną kwotę, bo około dwieście pięćdziesiąt tysięcy i zostało wybudowane boisko do tenisa i do siatkówki. To na pewno jeszcze czym możemy się pochwalić i co nas bardzo cieszy, to to, to że udało nam się również wygrać w konkursie drugi etap budowy tego boiska i w przyszłym roku będziemy dalej kontynuować to działanie, no bo całe działanie obejmuje oczywiście przebudowę całego tego boiska.
Osobiście to było moje marzenie od dwunastu lat tutaj, bo pierwszy taki projekt powstał dwanaście lat temu. Niestety nie udało się tego zrealizować. Powstało tylko jedno boisko tutaj na osiedlu wtedy, a no, moim marzeniem było, żeby taki kompleks powstał przy szkole, żeby służył i osiedlu, i szkole. Teraz kolejne znowuż taki już moja przyszłość, bo ja w ten sposób na to patrzę, to żeby to było odpowiednio zagospodarowane, czyli starania o to, żeby prowadzone tutaj były zajęcia i dla dorosłych, a my postaramy się o to, żeby dzieci miały co robić. No i żeby ten obiekt był jak najlepiej wykorzystany.
Dzisiaj uroczystość jest podwójna, bo z jednej strony jest to otwarcie pierwszego etapu, ale jednocześnie trzeba pogratulować Radzie Osiedla, że wygrała kolejny grant i to w dużej konkurencji. Mieliśmy trzydzieści sześć wniosków, tylko piętnaście dostało dofinansowanie. W tym właśnie Osiedle Zwycięstwa będzie miało środki w przyszłym roku na drugi etap i to sumę z dofinansowania miasta dwieście tysięcy złotych, a więc i duża suma. A więc to, co dzisiaj będziemy otwierać, wiemy już, że będzie miało dalszą kontynuację w kolejnym roku.
Jak widać, nawet pogoda i gęsta mgła nie pokrzyżowała planów. Wszystko odbyło się zgodnie z harmonogramem. Przywitanie zaproszonych gości, przemówienia, pobłogosławienie obiektu.
Stworzył niebo i ziemię, Wszechmogący Boże, racz pobłogosławić i poświęcić ten nowo wzniesiony obiekt sportowy. Szczęść Boże, niech obiekt służy jak najlepiej.
By takiego widoku doświadczyła. Ale musicie się uczyć stylu, smaku.
Uroczyste przecięcie wstęgi
Ogłaszam, że boisko przy szkole, przy zespole szkół numer siedem zostało otwarte.
Szkolnej i będzie można przyjść za pięć lat, za dziesięć, za dwadzieścia pięć i wspomnieć dzień czternastego listopada dwa tysiące dwunastego roku, kiedy zespołu poprzez oddanie do użytku pierwszego obiektu.
Podpisy gości na piłce, która upamiętni to wydarzenie, a na koniec pokazowy mecz w wykonaniu uczniów.
Jako zarząd jesteśmy bardzo zadowoleni, że został dzisiaj uwieńczony kolejny etap owocnej współpracy między Poznańską Spółdzielnią Mieszkaniową Winogrady a samorządem pomocniczym Poznań Winogrady Północ. Zadanie, które dzisiaj zostało otwarte, czyli mówimy o wielofunkcyjnym obiekcie sportowym przy Zespole Szkół
Dobór przeciwników został ustalony w ten sposób, aby gospodarze mogli wpisać do kroniki zwycięstwo w pierwszym meczu tego boiska, gdyż grają przeciwko sobie uczniowie Gimnazjum numer siedem i w strojach zielonych Gimnazjum numer siedem.
numer siedem na osiedlu Zwycięstwa, rodził się dość długo, ale dzięki wielostronnej i wielopłaszczyznowej współpracy z Wydziałem Wspierania Jednostek Pomocniczych, jak i tutaj spółdzielnią, udało się to dzisiaj szczęśliwie zakończyć.
Gra wewnętrzna.
Ja ze swojej strony tutaj w imieniu zarządu chciałbym życzyć szkole na osiedlu Zwycięstwa, jak i przedszkolu, które sąsiaduje obok, jest współgospodarzem tego obiektu, aby im służył szczęśliwie i aby były same, same zwycięstwa na tym boisku.
Mecz pokazowy potrwa, tak przewidujemy, około piętnaście minut, a potem zapraszamy na część równie oficjalną, już osoby pełnoletnie tylko, do
My też przyłączamy się do życzeń i z niecierpliwością czekamy na kolejne obiekty sportowe.